Siemanko, witam bardzo serdecznie z tej strony Brankers, a to kolejny na tym kanale. Dzisiaj czas na nową serię też FineSkiJumping. Tym razem Puchar Świata sezon 2021-2022. Jak to będzie wyglądało? Dlaczego nie sezon 2020-2021? Powód jest jeden, dlatego że jednak no, ten sezon trwa i nie chcę robić go tak od samego początku, jednak chcę zrobić swój własny, dlatego że też mogę edytować kalendarz. Jak widzicie, tutaj są zmiany, nie ma Niżnego Tagiłu, jest za niego Falun, jest Klingenthal, co tutaj jeszcze mamy? Schudzińsk, no Schudzińsk to będą Igrzyska Olimpijskie, więc dlaczego tutaj, a nie na przykład na Predazzo czy Lillehammer, skoro mają swój kompleks? Dlatego, że no jednak robienie w Lillehammer czy Predazzo troszeczkę stało się nudne, a Schudzińsk to bardzo ładna skocznia, jak można tutaj zobaczyć, to czy no tutaj trudno zobaczyć, ale gdy sobie zagramy, to bardzo fajnie to wygląda. Do tego jeszcze Mistrzostwa Świata w lotach w Vikersund. Nie chciałem tego robić właśnie tu, właśnie nie chciałem robić właśnie tylko właśnie, to będą tutaj dwa Vikersund i dlatego musiałem zrobić Titel Neustadt Fifth, dlatego że nie chcę robić, no co ja robię, nie chcę robić właśnie tak jednego konkursu indywidualnego i jeden drużynowy, tylko po prostu zrobię tutaj dwa, nie brałem punktów Q, bo wtedy byłoby głupio. I jak będę skakał? Zdecydowałem, że wybiorę każdego zawodnika z każdej reprezentacji, czyli na przykład Kubacki z Polski, Tande z Norwegii, Niemcy, Eisenbichler, Austria, Hayböck, Słowenia, Prevc, Japonia, Kobayashi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale dobrze, przechodzimy do konkursu w Wiśle. Konkursu. I oto właśnie skocznia w Wiśle Malince. Czas na konkurs drużynowy. Jak widzimy właśnie temperaturę -5, więc no można powiedzieć, że temperatura nawet ok. Wilgotność 52,1%. Wiatr na razie pod nartę, więc będzie oczywiście sprzyjał zawodnikom. Pogoda jest czysta. Oto właśnie tutaj widzimy detale skoczni. Punka usytuowany na 120 metrze, Punkę 134. Teraz właśnie widzimy listę drużyn, 9 reprezentacji, w tym Polska, która będzie skakała ostatnia. I cóż, nie możemy się doczekać, rozpocznijmy konkurs drużynowy. I na razie wysuwamy się, proszę Państwa, na prowadzenie. Andrzej Stękała skoczył 123,5 metra. Jesteśmy liderami z małą stratą, z małą przewagą nad Słoweńcami, bo to jest tylko 1,4, tak samo jak Japonia, która też sensacyjna na trzecim miejscu. Mimo tego, że Junshiro Kobayashi skoczył najdalej, 125 metrów, ale będzie ciekawe w drugiej serii, będzie bardzo ciekawe w drugiej oczywiście kolejce.
Teraz czas na Ryoyu Kobayashiego, reprezentanta Japonii. Japończycy 81 metrów muszą skoczyć, aby objąć prowadzenie. Mi się zdaje, że jak na Ryoyu Kobayashiego, zobaczymy, jak będzie wyglądała ta forma. A Ryoyu leci i dobrze! Dobry skok Ryoyu Kobayashiego. Poza punkt K, 125 metrów, odjęte 4,8, jest prowadzenie Japonii. Skok dobry. Jednakże no Japończycy no chcieliby stanąć na podium w Wiśle. No i indywidualnie to jest na razie najlepsza nota. Więc brawo dla Japończyka. Teraz na belce zasiadł Michael Hayböck, reprezentant Austrii. Austriak, który w wcześniejszym sezonie spisywał się tak sobie. Na Mistrzostwach Świata w lotach w Planicy odpalił czwarte miejsce. Ale tak wyjechali. No fatalnie wtedy tam skakali mimo Pascala Kachovera. Teraz Michael Hayböck 136,5 i Austriacy wracają do gry. Nawet jedna dwudziestka od Niemca, jeszcze od Polaka, ale ona zostaje niewliczona. Ale kapitalne noty i Austriacy obejmują prowadzenie. Teraz czas na skok Dawida Kubackiego. Dawid Kubacki, 133 metry, musi skoczyć, objąć prowadzenie. Wysoko postawił poprzeczkę Michael Hayböck. Dobrze leci Dawid. Będzie daleko, będzie jest, będzie prowadzenie Polaków. 136 metrów i Polacy wysuwają się na prowadzenie w konkursie. Brawo dla Dawida, kapitalne noty, no. Jednak już idzie troszeczkę właśnie w tych zawodników, którzy potrafią dobre noty dostawać. Jak widzimy tutaj klasyfikację, Polska na prowadzeniu, na drugim Austria, na trzecim Japonia. No rozczarowujący wynik na razie reprezentacji Niemiec, bo już duża strata do Japonii, ale coś czuję, że może w drugiej serii odrodzą się i w trzeciej kolejce, no co ja mówię o tej drugiej serii, zobaczymy, czy się odrodzą. Teraz Norwegia i Daniel Andre Tande, reprezentant Norwegii, Norwegowie. Popatrzmy na skok Daniela Andre Tandego. Dobre wybicie, na razie to będzie daleki skok i to jest bardzo daleki skok, ale czy było 130 metrów? Było 130 metrów, 130,5. I trzecia jest na razie Norwegia. Więc no na razie na to wygląda, że na razie na podium nie będą.
No ale tak, no na razie przegrywają też z Niemcami, którzy odpalił petardę Karl Geiger. I Polacy dali liderami, ale proszę zobaczyć, Niemcy zaatakowali i są na drugim miejscu, na trzecim Austria, na czwartym Słowenia, na czwartym Norwegia, na piątym Słowenia, na szóstym Japonia. No co tutaj się stało? No oj, Yukiya Sato 122 metry, no popsuł ten skok. Ale czas na ostatnią kolejkę tej pierwszej serii. Nie możemy się doczekać. Popatrzmy, reprezentant teraz Finlandii rozpoczyna Antti Aalto. Finowie no mogą się pożegnać z konkursem, bo ostatnie miejsce zajmują, ale popatrzmy, czy będzie skok pożegnający się? Ojeju. O, jeszcze próbował coś tutaj pociągnąć Antti Aalto, ale skok był fatalny. 95,5 metra i to jest siódma pozycja Finów. No niestety. No i też bardzo słabe noty. Cóż, no to powoduje, że reprezentacja Finlandii żegna się z konkursem. A teraz czas na Jewgenija Klimowa. Reprezentacja Słowenii czy Rosji. 141,5 metra musiałby skoczyć Klimow, czyli rekord skoczni i też musiałby przeskoczyć skocznię. Ale Klimow, Klimow, brawo! Brawo Jewgenij Klimow! 125,5. Punkt K przekroczony i jest prowadzenie. Czy nie jest prowadzenie, ale i tak to był bardzo dobry skok na Rosjanina. Bo jak teraz patrzę na indywidualne noty, byłby siódmy. Więc nie ma na razie dramatu. To był bardzo dobry wynik. Bardzo dobry skok Klimowa. No, dla niego ta Wisła to bardzo dobra, no bo w 2018 roku on tutaj zwyciężył konkurs i został liderem Pucharu Świata. No tymczasowo Gregor Deschwanden. Ale to będzie krótszy skok niż Jewgenija Klimowa, powyżej setnego metra, 103,5. To jest dopiero ósma pozycja Szwajcarów, ale moim zdaniem tak, będą chyba, zostaną właśnie na, moim zdaniem zostaną, ale najgorsze jest to, że właśnie on oddał tą najlepszą notę. Nawet tak sobie popatrzymy, to Niko Kytosaho miał lepszą, bo miał 110. Teraz Peter Prevc i reprezentacja Słowenii. Popatrzmy na Słoweńców, 119 metrów musi skoczyć Peter Prevc. Mi się zdaje, że może to w stanie zrobić. Warunki są dobre.
Oj, będzie daleko, będzie świetnie i jest daleko! Brawo, Peter! Zdobywca kryształowej kuli sezonu 2015-16, a Peter Prevc skacze 132,5. No, czy Słoweńcy wrócą do gry w drugiej serii? Zobaczymy, ale bardzo ładny skok. To jest oczywiście skok na plus. I cóż, no, Słoweńcy pewnie będą atakować podium dalej. Teraz Markus Eisenbichler. Rok temu on tutaj zwyciężał i też przyjął koszulkę lidera, plastron lidera, jak ktoś tak woli mówić. Ale popatrz, Markus Eisenbichler. Na razie na dobrym miejscu Niemcy. I dobrze, dobrze! Skoczył za tą zieloną linię, ale 127,5. Zobaczymy, jak odpowie Granerud i Stoch. Oczywiście Niemcy obejmują prowadzenie, ale poczekajmy. Markus Eisenbichler, no widać, że to nie był taki skok, jak się spodziewali Niemcy, bo skoczył najdalej Geiger 134,5 poza HS. Jako z trzech zawodników, bo jeszcze skoczył Michel Hayböck i Dawid Kubacki. I proszę Państwa, tak się kończy pierwsza seria. Polacy na pierwszym miejscu, ale musimy uciekać Niemcom, bo Niemcy są na drugiej pozycji. Na trzecim miejscu Norwegowie, na czwartym Słoweńcy, na piątym Austriacy, na szóstym Japończycy, na siódmym Rosjanie, na ósmym Szwajcarowie, a na ostatnim miejscu dziewiątym, który się właśnie żegnają z dzisiejszym konkursem, Finowie, a indywidualnie najlepszy byłby Dawid Kubacki, który 136 metrów uzyskał i zająłby na razie prowadzenie. Na drugim miejscu był Michel Hayböck, a na trzecim Geiger. Nie możemy się czekać drugiej serii, no bo chcemy na pewno właśnie uzyskać właśnie to. Po prostu, żebyśmy utrzymali to prowadzenie. Przechodzimy. Mała, króciutka przerwa i przechodzimy dalej. Czas teraz, proszę Państwa, na drugą serię. Przypomnę, Polacy na prowadzeniu po pierwszych czterech grupach, czyli po pierwszej serii. Rozpoczynamy właśnie drugą. I jesteśmy dalej na prowadzeniu. Powiększyliśmy przewagę. Andrzej Stękała 127,5, dobry skok. No Konstantin Schmidt nie wytrzymał i 123 metry tylko. Na ostatnim miejscu Szwajcarowie, którzy już tracą bardzo dużą przewagę nad Rosjanami, więc pewnie zakończy dzisiejszy konkurs na ostatniej ósmej pozycji, ale ważne, że Szwajcarowie mają punkty. Na trzecim miejscu Norwegowie z małą stratą do Niemczech, bo mają 3 punkty straty. No Słoweńcy już troszeczkę więcej, bo 10,2. Austriacy tak samo. <laughs> Tylko że tutaj mają 10,4. Przechodzimy, proszę Państwa, do drugiej serii konkursu, drugiej serii, drugiej kolejki. Ryoyu Kobayashi, jego pierwszy skok 125 metrów, czy nie, 130 tam ileś było, ale zapomniałem, ale popatrzmy, Ryoyu Kobayashi.
Ryoyu Kobayashi, on jest w formie i pokazuje, że będzie faworytem do zwycięstwa w konkursie indywidualnym w Wiśle 134 metry. A skoczył 125 metrów, więc polepszył się o 9 metrów. Bardzo dobry skok Ryoyu. Będziemy teraz patrzeć, co zrobił pozostałe reprezentacje. Michel Hayböck, jego pierwszy skok 136,5 metra. Petarda teraz musi skoczyć 123,5, aby nie wyprzedzili Japończycy właśnie reprezentację Austrii. O. I to też daleko! 133,5, no pokazuje, że Michel Hayböck jest w formie i będzie na razie liderem austriackiej kadry w Wiśle. No i bardzo dobry na razie początek sezonu Michela Hayböcka. 133,5, skok kapitalny. Dwa równe skoki poza 130 metr. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w konkursie. A teraz Dawid miał najlepszą indywidualną notę w pierwszej serii. Teraz 122 metry i zostajemy liderami. Mam nadzieję, że to Dawid zrobi. Ryzykownie, bo skacze w drugiej kolejce. Ale widać, że to się opłaciło. Jest dobra trajektoria lotu i też daleko Dawid. Ale krócej niż Michel Hayböck, ale to minimalnie. Ale ważne, że Polacy będą na prowadzeniu po pierwszej, po drugiej grupie, drugiej serii. Będzie bardzo ciekawie. I tu właśnie widzimy, no już powiększyliśmy przewagę nad Niemcami. Trzecia Austria, mimo tego, że Pius Paschke skoczył 127 metrów, a Michel Hayböck skoczył dalej. No Austriacy powrócili na podium, na czwartym miejscu Norwegowie, na piątym Japończycy, mimo takiego dobrego skoku Ryoyu Kobayashiego. Na szóstym Słowenia. No zobaczymy, jak to będzie później wyglądało, no bo jednak te skoki Bora Pavlovčicia 121, 125 metrów, no to nie są złe, ale jednak jak widzimy, dzisiejszą konkurencję jest bardzo trudno. Czas na przedostatnią kolejkę. Rozpocznie ją reprezentacja Rosji, Michail Nazarow. Teraz Daniel Andre Tande. Norwegowie walczą o podium. No to będzie potwornie ciekawie walka o te podium. Nie możemy się tej walki o podium doczekać, ale teraz popatrzmy. Tande będzie też daleko. Będzie też daleko. Dobrze! Brawo Tande! Ale to zielona linia była poza 140 metr i szans na to, żeby tyle skoczyć, były małe, ale to jest druga pozycja Norwegów. Dobry skok.
Też dobry skok. Nota 266,8 punktu Norwega. Zobaczymy, jak spiszą się jego koledzy. I na razie, proszę Państwa, Polacy są na prowadzeniu. Piotr Żyła 131 metrów, u Niemiec Geiger też 131, więc czas teraz na ostatnią kolejkę. Rozpocznie ją Jewgeni Klimow, reprezentant Rosji. Rosjanie no pożegnają się z dzisiejszym konkursem, to jest pewne. Zobaczymy, w jakim stylu. Klimow w pierwszej serii dobrze. Ale teraz to jest skok fatalny. I widać, że ten pierwszy skok to był przypadek. 93 metry to jest dopiero siódma pozycja, więc widać, że nawet Wisła nie jest taką ulubioną skocznią reprezentanta Rosji. Zobaczymy, jak to będzie się działo. I teraz czas na Gregora Deschwandena, też Szwajcarowie. No w pierwszej serii Szwajcar fatalnie i chciałby się zrehabilitować, bo był najlepszy ze Szwajcarów mimo takiego skoku. Jeszcze próbuje to pociągnąć i pociągnął do setnego metra, ale 103,5, taka sama odległość jak w pierwszej serii, więc dwa skoki, no, które pewnie mu kwalifikacje do drugiej serii by mu nie dały, mimo tego, że no mamy tutaj drużyn mniej, bo składają się z 4 oczywiście zawodników i 9 nacji. I teraz zobaczmy, Keiichi Sato, reprezentant Japonii. Japonia też chciałaby pewnie walczyć o zwycięstwo, ale popatrzmy, Keiichi Sato, to zaskakujące, że on właśnie kończy. Patrzmy na niego. Keiichi Sato. Ładnie, ładnie Keiichi Sato, 128,5. I reprezentacja Japonii wychodzi oczywiście na prowadzenie, więc wyprzedza Polskę, która mimo tego wygrała z Rosją i Szwajcarią, mimo tego, że oni oddali 4, a Polacy jeszcze 3. Teraz Peter Prevc, reprezentant Słowenii. Słowenia na razie też walczy o zwycięstwo, ale musi skoczyć 130,5. No teraz wszystko w nogach Petera Prevca. Chyba tak. Peter Prevc leci. Peter Prevc leci i popatrzmy. Chyba 134,5. Tak jest. Tak jest. I Słowenia. No nie wiadomo, czy jeszcze będzie na podium. Zobaczymy. Ale no taki skok naprawdę był kapitalny i coś czuję, że zobaczymy może Słowenię na podium. Zobaczymy, ale coś czuję, że jednak nie, ale takie skoki są bardzo dobre. Daniel Huber, reprezentant Austrii. Austriacy też walczą o podium. Będzie bardzo ciekawie, bo jeszcze walczy Norwegia, Niemcy, no Polacy już pewnie będą walczyć o zwycięstwo. Popatrzmy, Daniel Huber. Oj, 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 Daniel Huber! Wylądował już na dwie nogi, nie chciał ryzykować. 140 metrów! Nowy rekord skoczni Wisły Malinki! Ależ on poleciał!
Oj, oj, oj! Pierwsza seria 123,5, ale nikt się nie spodziewał, że 140 metrów teraz skoczy Daniel Huber. Nieprawdopodobne! No teraz musi odpowiedzieć Markus Eisenbichler, no musi 123 metry skoczyć, bo była przewaga nad Austriakami, ale popatrzmy, czy on wytrzyma tę presję. Oj, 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 o matko! Niemcy 119 metrów! Drugie! Niemcy oczywiście będą na podium, ależ Markus Eisenbichler to spartolił! Ależ Markus Eisenbichler to spartolił! Nie wytrzymał presji. No jedyny plus jest taki, że jednak no to nie był taki skok, który spowodował, że oczywiście reprezentacja Niemiec nie stoi na podium, ale poczekajmy, wszystko jest możliwe. Halvor Egner Granerud, zdobywca kryształowej kuli sezonu 2020-2021. Popatrzmy, Granerud, czy da podium Norwegii? Dobrze to na razie wygląda. Oto też będzie daleki skok i jest wylądowany. Telemarkiem 138 metrów i na prowadzeniu wychodzą Norwegowie. No i no Niemcy, teraz wszystko w rękach Kamila, to czy można powiedzieć w nogach Kamila. Teraz Kamil Stoch. Kamil niech to zakończy. Niech to da nam wielką radość o to, żebyśmy stanęli na podium Pucharu Drużynowego. 121 metrów musi skoczyć. Kamil on tutaj wygrywał w 2017 roku. Popatrzmy, Kamil Stoch już w powietrzu. Tak jest, tak jest, jest! Mamy zwycięstwo, Polska zwycięża konkurs drużynowy. 138,5 odpowiedział skokiem i jest prowadzenie. Będziemy liderami klasyfikacji Pucharu Narodów. Popatrzmy. Pierwsza Polska, druga Norwegia, trzecia Austria, czwarta reprezentacja Niemiec. No, Markus Eisenbichler po prostu to spartoli w drugiej serii. No i cóż, no Niemcy, może nawet powiedziałbym, że zasłużenie nie stoją na podium, no bo Schmidt tak sobie, Paszke tak sobie, Eisenbichler, no 127,5 to był dobry pierwszy skok, ale no Geiger był tutaj jedynym plusem i pewnie chciałby walczyć o podium. Indywidualnie najlepszy byłby Dawid Kubacki, 284,1 na dziesiąta to byłaby nota jego. I cóż, Polska wygrała z bardzo dużą przewagą nad Norwegią i Austrią, a następny konkurs drużynowy rozegra się w Falun, na skoczni, w której były kiedyś Mistrzostwa Świata. Teraz popatrzmy na ceremonię właśnie dekoracji. Polska oczywiście na prowadzeniu, na drugim Norwegia, na trzecim Austria. Polska będzie skakała z plastronami lidera Pucharu Drużynowego.
A przecież jutro konkurs indywidualny, na którym no, co Dawid nam pokazał, no to wierzymy w to, że się to uda. Właśnie popatrzmy sobie na klasyfikację Pucharu Drużynowego. Oczywiście Polacy są na prowadzeniu, ale no tylko dlatego, że po prostu zaczęliśmy mistrzostwo. I cóż, będzie ciekawie, bo w następnym odcinku będzie też Wisła, ale zdecydowałem jednak, że to będzie tak na przemian. Raz Puchar Świata, raz Król Skoczni, raz Puchar Świata, raz Król Skoczni. Żeby było fair, no bo spokojnie, Król Skoczni jest, nic się nie stało, spokojnie, jest wszystko ok, na jutro, czy nie wiem czy jutro, bo nie wiadomo, czy będę miał czas, ale jeżeli będę miał czas, to na następny odcinek będzie z Króla Skoczni. Jeżeli nie, to będzie Puchar Świata albo coś innego. No nie wiem, no prędzej czy później tak zrobię sobie przerwę. Jak widzicie, no mam tutaj długi przystanek. Bardzo długo, dużo będzie konkursów. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze nawet uda nam się aż do końca planicy rozegrać. Ale ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.